Brak ZUS, brak składki zdrowotnej.
Czy da się tak w ogóle prowadzić działalność gospodarczą?
Odpowiedź to działalność nierejestrowana.
Dzień dobry, nazywam się Klaudia Grzesiak, pracuję w dziale doradztwa podatkowego Kancelarii Mentzen, a dzisiaj ze mną jest kolega doradca podatkowy Konrad Tonkiewicz.
Dzień dobry.
Dzisiaj kontynuujemy naszą serię związaną ze startem działalności gospodarczej i przechodzimy do Państwa z drugim odcinkiem, w którym pokrótce omówimy zalety prowadzenia działalności nierejestrowanej.
Po pierwsze, jak sugeruje sama nazwa, działalności nierejestrowanej nie musisz nigdzie rejestrować, co oznacza, że nie musisz zgłaszać jej do rejestru przedsiębiorców C I D G, nie musisz zgłaszać jej do Urzędu Skarbowego ani do G U S, co również oznacza, że nie otrzymasz ani N I P, ani REGON.
Oczywiście tak jest co do zasady. Tutaj musisz spełnić jednak dwa warunki. To znaczy twoje, twoje miesięczne przychody nie powinny przekroczyć kwoty siedemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia, czyli kwoty trzech tysięcy dwustu dwudziestu pięciu złotych. Ponadto nie mogłeś prowadzić w ciągu ostatnich sześćdziesięciu miesięcy działalności gospodarczej zarejestrowanej w C I D G. Oraz konieczna jest weryfikacja, czy Twoja działalność nie wymaga odpowiednich zezwoleń bądź koncesji, a także czy musi, nie musi się znajdować w odpowiednim rejestrze zawodów regulowanych. Po drugie, nie zapłacisz składek na ubezpieczenie społeczne oraz ubezpieczenie zdrowotne z tytułu prowadzonej działalności gospodarczej.
No i świetnie, tak zasadniczo powinno być i takie cele też miał ustawodawca, wprowadzając działalność nierejestrowaną. Miało być to pewnego rodzaju uproszczenie w początkach prowadzenia małej działalności gospodarczej. No ale zasadniczo coś się zepsuło, no i przy sprzedaży towarów faktycznie jest ustalona linia orzecznicza, zgodnie z którą nie ma obowiązku opłacania składek na ubezpieczenia zdrowotne czy ubezpieczenia społeczne ogólnie. Natomiast przy świadczeniu usług, no ZUS stoi na zupełnie innym stanowisku, wskazując, że jest to umowa o świadczenie usług, no zasadniczo podlega ona ubezpieczeniu społecznym i ubezpieczeniu zdrowotnym w tym zakresie, co wskazuje między innymi ostatnio wydana przez ZUS w lipcu tego roku interpretacja indywidualna, wobec czego przy tej działalności nierejestrowanej i kompletnym braku ZUS czy składki zdrowotnej przy świadczeniu usług, no trzeba być dość ostrożnym.
Mhm, czyli to dosyć absurdalne. Wynikałoby z tego, że gdybym wykonała komuś, na przykład dajmy na to paznokcie, ta osoba musiałaby wówczas zgłosić naszą umowę do zusu oraz opłacić za mnie składki.
No dokładnie, czyli jeżeli pani Krysi z naprzeciwka wykonasz paznokcie, no to pani Krysia powinna zgłosić do ZUS i zapłacić za Ciebie te dziesięć piętnaście złotych ZUS-u od tego wynagrodzenia, które wypłaciła Ci jako Twój zleceniodawca.
Mhm. Faktycznie dosyć absurdalne.
Po trzecie, nie musisz płacić comiesięcznych lub kwartalnych zaliczek na podatek dochodowy.
Pamiętaj jednak, że nie jesteś zwolniony ze złożenia deklaracji podatkowej do trzydziestego kwietnia za rok podatkowy, w którym prowadziłeś taką działalność nieewidencjonowaną. Oznacza to, że również do tego momentu powinieneś zapłacić należny podatek.
Dokładnie. Pamiętaj też, że nie płacisz podatku od przychodu, tylko od dochodu, wobec czego masz prawo do ujęcia kosztów uzyskania przychodu, które poniosłeś do tego czasu. Tak więc zbieraj różnego rodzaju dokumenty, różnego rodzaju faktury, najlepiej imienne, potwierdzające zakup niezbędnego do wykonywania działalności sprzętu, usług czy też towaru.
Punkt numer cztery. Nie zapłacisz podatku V A T, korzystać będziesz mógł ze zwolnienia podmiotowego do dwustu tysięcy złotych w skali roku.
Niemniej pamiętaj, że sprzedaż niektórych towarów lub wykonanie niektórych usług wiąże się z owatowaniem czynności już od pierwszej złotówki. Tak dzieje się w przypadku przykładowo usług doradczych czy usług jubilerskich. Analogicznie jest w przypadku sprzedaży za pomocą internetu, na przykład preparatów kosmetycznych takich jak pianka do golenia, szampon czy też komputerów. Po piąte, nie musisz prowadzić skomplikowanej księgowości.
Tak naprawdę wystarczy Ci tylko Excel, w którym ujmiesz komu, za co, kiedy i za ile wykonałeś lub sprzedałeś dany towar.
Pamiętaj, że dla limitu przychodów liczy się, liczy się przychód należny, a nie przychód faktycznie przez Ciebie otrzymany.
Po szóste, zasadniczo nie będziesz musiał mieć kasy fiskalnej w swojej działalności.
Dokładnie tak. Możesz skorzystać ze zwolnienia podmiotowego do dwudziestu tysięcy albo z któregoś z wymienionych w rozporządzeniu zwolnień przedmiotowych. O samym zwolnieniu z obowiązku prowadzenia kas fiskalnych opowiemy więcej w następnych filmach. Niemniej uważaj, niektóre usługi, podobnie jak na V A T, od pierwszej czynności muszą być zaewidencjonowane na kasie fiskalnej, także miej to na pewno na uwadze.
Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby już wszystko. Niemniej jednak zachęcamy Państwa do dalszego śledzenia naszej serii związanej ze startem działalności gospodarczej.
Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia, do widzenia.
Do widzenia.